Witaj. Zapraszam Cię na krótki prysznic samoświadomości. Zamknij oczy i skieruj uwagę do środka. Poczuj wdech i wydech. Stań się jednością ze swoim oddechem. Bezwysiłkowo, naturalnie. Na kilka chwil odpuść wszystko, co rozprasza Twoją uwagę i pozwól sobie na świadomą obecność w ciele. Jeśli w którymś momencie zorientujesz się, że coś Cię rozproszyło, po prostu wróć do świadomego bycia w ciele. Jeszcze kilka chwil. Teraz z uważnością przeskanuj swoje ciało od palców stóp aż po czubek głowy, zauważając, co czujesz w miejscu, na którym świadomie teraz skupiasz swoją uwagę. Staraj się wychwycić nawet subtelne odczucia, mrowienie, drapanie, ucisk czy kłucie. Niczego nie zmieniaj. Jedynie zauważ to, co się pojawia.
Postaraj się również niczego nie analizować. Jedynie świadomie obserwuj. I za każdym razem, kiedy coś cię rozproszy, wracaj do ciała. Poświęć na to jeszcze kilka chwil. Teraz świadomie wybierz rolę obserwatora myśli. Zauważaj je, ale nie dawaj im swojej uwagi. Zawsze możesz wrócić do nich później, jeżeli pojawi się taka potrzeba. Tak samo jak pojawiają się jako impuls, tak samo pozwól im zniknąć. Obserwuj je jak zjawisko, nie dając się w nie wciągnąć. Postaraj się wyłapać każdą myśl, nawet taką, która mówi: nie mam myśli, nie widzę ich. Uważnie obserwuj wszystko, co się pojawia. Daj sobie na to kilka chwil.
A teraz daj sobie czas na zauważanie emocji, uczuć, nastroju, w jakim obecnie jesteś. Pozwól sobie na czucie w pełni wszystkiego, co w tobie żywe. Świadomie oddychaj klimatem, który teraz w tobie panuje. Z zaciekawieniem wdychaj uczucia, tak jakby były one jakimś zapachem, który chcesz poczuć jeszcze bardziej. Staraj się przy tym nie oceniać i nie zastanawiaj się, dlaczego to się pojawiło. Nie wchodź teraz w myśli. Skup się jedynie na czuciu. Pozostań jednak w uważności i otwartości na zmiany, jakie zachodzą. Nie trzymaj się kurczowo jednego uczucia. Zauważ, że emocje nie są stałe. Pozwól sobie pobyć w tym doświadczeniu jeszcze kilka chwil.
Dziękuję za Twoją obecność. Do usłyszenia.